Jesteśmy tu, no i wchodzimy sobie do środka. Nie no, ja myślałem, że będą tu jakieś szkielety chociaż, albo jakieś czaszki. O, wolność. Jestem uratowany. Pan krzyknął do nas, żebyśmy pokazali bilet, ale nie pokazaliśmy. Ale jesteśmy rebel.
Nie przestraszyłam się.
No jak to nie? Dzisiaj jedziemy do byłej stolicy Malty, czyli do Rabat. Czy ja jestem spalony na mordzie? Czy jestem czerwony? No być może, nie powiem, że nie. No jeszcze nie mogłoby się obyć bez kawki. Musieliśmy sobie sieknąć kawulkę i po słodkości. Nasza trasa do Rabat składa się z dwóch podróży autobusem. Na początku wsiadamy do trzynaście, czternaście, piętnaście albo szesnaście, a potem jakiś tam w głąb wyspy drugi. Czyli szybko, sprawnie i przyjemnie. Lecimy dalej, przesiadka na kolejny przystanek, ciekawe przejście podziemne, karuzela śmiechu.
A few moments later.
Udało się dojechać do Rabat. Właśnie wysiedliśmy z zatłoczonego bardzo autobusu, praktycznie cały wysiadł tutaj.
Straszny kocioł był całą drogę.
Widać z góry dużą część Malty i widać, że już na dużej części Malty pada deszcz i pewnie zaraz nas, nasz, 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 nas, nas też pierdzielnie. Ale trudno, idziemy do Mdiny, tu jest, widzę, że na znaczku, że w tamtą stronę, także idziemy i widzimy się na miejscu. Ogólnie wydawało mi się, że będziemy jechać dużo dłużej, ale dłużej chyba czekaliśmy na, na autobus niż jechaliśmy nim tutaj. Yes. No, thank you. Klasycznie wykorzystywane konie. My podziękujemy. Idziemy tutaj na początku, myślę, Stare Miasto. Jesteśmy tu, no i wchodzimy sobie do środka. Zobaczymy, co mają ciekawego.
Hmm.
Lecimy. Z ciekawostek powiemy, że było tutaj nagrywane dużo scen do Gry o Tron dla wszystkich fanów. Myślę, że byłoby fajnie tu odwiedzić to miejsce. Gra o Tron, co jeszcze tu było nagrywane? Coś jeszcze. No, piszę tu albo zaraz powiem, gdy dowiem się. Była tu kręcona sceny do Gry o Tron, do Troi, Gladiatora. Nie znalazłem informacji, czy do Gladiatora dwójki też tu była kręcona, czy też tu było kręcone, ale na pewno do pierwszej części było. No, z jednej albo z drugiej.
Jak widzieliście właśnie, byliśmy z jednym z kościółków tutaj na Malcie, a jest ich dokładnie trzysta sześćdziesiąt pięć. Jeden kościół na każdy dzień w roku. Jest to bardzo chrześcijańskie, chrześcijański kraj, chrześcijańskie państwo i jest tu kościółek na każdym kroku. Na pewno nie we wszystkich, ale do większości kościołów można wejść za darmo, zero opłat. Wchodzisz, modlisz się, robisz zdjęcia. A propos, tu właśnie też coś nagrywają, pan idzie z kamerą. Jakaś scenka. A to jakieś łazienki i knajpa. Tak w ogóle tutaj w tej Medinie ludzie sobie normalnie mieszkają. Jeżdżą samochodami, jedzą śniadanie, robią pranie, a ludzie sobie chodzą i robią zdjęcia ich domów, balkonów. Ciekawe. No my też zresztą zrobiliśmy. Ale właśnie cała ta Medina wygląda jak plan zdjęciowy właśnie do takich właśnie gladiatorów i, i w ogóle.
No, bardzo.
Saint Paul Metropolitan Cathedral Medina. Proszę bardzo. Ciekawe, czy za darmo i czy można wejść, proszę bardzo. A drugie drzwi? Chyba się nie da. No to się nie da.
A jednak nie zapraszają nas. Hmm.
Jednak nie. Nawet oznaczenie Gra o Tron i jest tutaj nawet policja Medina. Sorry, policja. Medina zwiedzona, idziemy teraz na katakumby tutaj w Rabacie. Zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Chcemy od razu sobie odhaczyć jakieś miejscóweczki tutaj w okolicy byłej stolicy Malty. Jeszcze powiem jedną ciekawostkę. Ciekawostka. Na Malcie nie ma tramwajów ani pociągów. Żadnych. Są tylko autobusy jako komunikacja miejska. Były kiedyś pociągi właśnie tutaj z Rabatu do obecnej stolicy Valletty, ale w końcu stwierdzili, że im się to nie, nie opłaca i usunęli całą linię komunikacyjną, szynową i zostały tylko autobusy.
Two adult? Yeah, yeah.
Kupiliśmy dwa bileciki po sześć euro. Na początku jest taki przedsmak, jakaś tam historyjka, co to się w ogóle działo. No i tu właśnie z tego budyneczku przechodzimy dalej do katakumb, jedynych prawilnych. I nie ma trupów.
Nie no, ja myślałem, że będą to jakieś szkielety chociaż. Albo jakieś czaszki. No to tylko są schody i dziury. Na przykład takie dziury. Tutaj też większa dziura. Tutaj jeszcze jedna dziura. O, i tutaj jest dziura. Tutaj schody, o których to mówiłem przed chwilą. O, i kolejna dziura. No, wychodzi na to, że mam klaustrofobię chyba. Jak byliśmy wcześniej w, w łazience w restauracji w Valletcie, to tam była strasznie mała ta łazienka i poczułem pie- pierwszy raz tak się źle w takim małym pomieszczeniu. Tu jak jesteśmy teraz na, na otwartym takim, to jest w miarę okej, ale jak poszliśmy tam, gdzie jest ciasno, to trochę się źle poczułem. Chyba mam właśnie coś takiego z głową nie tak. O, wolność. Jestem uratowany. Najfajniejsze to są te kaktusy, o. A, że ticket. <laughs> Można było sobie przejść i nie pokazać. Pan krzyknął do nas, żebyśmy pokazali bilet, ale nie pokazaliśmy. Ale jesteśmy rebel. Ale ja mam ten przywileje, bo mi się kręci w głowie, <laughs> więc ja mogę. Wchodzimy do kolejnego, próba numer dwa. Muszę tylko zapamiętać, gdzie jest wyjście, jak coś, gdzie uciekać. Całe szczęście to tylko się wchodzi i wychodzi, więc zdaliśmy egzamin. Metr osiemdziesiąt dwa, idealnie dla mnie. Wchodzimy.
Ja za to chyba się boję ciemności.
Zapaliło się światło, możesz iść. O, no i co wyczytaliśmy z chat G P T, to takie właśnie okrągłe i Ola przeczyta.
Właśnie chcę to... O, to się nazywa aga, agape tables, czyli wykutych w skale to, stołów.
Czyli stół na gapę.
To przy nich bliscy zmarłego organizowali uczty pogrzebowe, wierząc, że dzielą się jedzeniem ze zmarłymi. No.
No, tu mamy taki jeden, tu mamy taki drugi.
A i to są takie korytarzyki, korytarzyk i właśnie tam leżą te mniejsze to są dla dzieci, większe dla starszych, wiadomo.
No i... Tak, no i to są katakumby imienia Świętego Pawła, tak? Ale tak naprawdę go tu nigdy nie, nie było, po prostu zostało tak nazwane przez kościół, który jest tu niedaleko.
Tak. Były wykorzystywane przez pierwszych chrześcijan, Żydów i pogan. Wyróżniają się dużymi wspólnymi grobowcami, no i tymi stołami właśnie. Zmarłych nie można było grzebać w obrębie miasta. Katakumby są jak labirynt, korytarze prowadzą do różnych komór grobowych. Niektóre z nich są bardzo małe i wyglądają jak łóżka w ścianach.
Ogólnie jest kilka takich wejść, tu macie na przykład wejście osiemnaste, czternaste, chyba jest ich około, nie wiem, z tego co widziałem właśnie na tych tabliczkach około trzydziestu. Dobra, dawaj może wejdziemy tu. Wow, no ale to wejście tu już jest naprawdę małe. Kurwa łe, o kurwa. Dobra, nawet Ola ledwo co wchodzi, która ma metr dwadzieścia.
Nieprawda.
No i tak to wygląda wszędzie.
Nie przestraszyłam się.
No jak to nie? <laughs> Jesteśmy w kolejnym i nawet tu jest w suficie jakaś dziura. A zobaczcie, tutaj Jezus po trzech dniach zmartwychwstał. Wyszedł z jednej z tych grot właśnie. Idzie do nas, idzie do nas. Kolejne stoły, kolejne groty, kolejne wąskie przejścia. No tu jest tak metr osiemdziesiąt trzy <laughs> wysokości. Big kaktusy to jest to. Brrr. To wiadomo, byłyby jajka, no. Pieją, kury pieją, nie mają koguta. O, tu jedno z najlepszych katakumb. Damskie i męskie.
Two hours later.
Ola, co powiesz o katakumbs?
No, mm, wszystko praktycznie jest takie same tam. I chyba gdybyśmy wiedzieli, jak to będzie wyglądało, to byśmy tam nie szli. Jest kilka takich samych po prostu tych, e, tych grot, tak? Wszystko to samo.
Za sześć euro od osoby to bym sobie wziął aperolka i wrażenia by były ciekawsze, mi się wydaje. Idziemy teraz na żarcie i zobaczcie, jakie piękne uliczki jeszcze tutaj, ozdobne jakieś. Wycieczka oczywiście. Wróciliśmy się znowu do Mediny, żeby opieprzyć taką wspaniałą pizzę i napić się takiego wspaniałego piwka w zamku.
Mega klimatycznie, bo jesteśmy w zamku. Mm, no i tyle.
Gdy jechaliśmy tutaj do Rabat, to czekaliśmy na pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt trzy albo pięćdziesiąt dwa, którego aktualnie nie ma. Czekaliśmy czterdzieści minut, żeby tu przyjechać. czterdzieści minut na przystanku. No a teraz wracając, jedzie jeden po drugim, ale my akurat z nich nie korzystamy. Czekamy teraz na dwieście jeden, no i czekamy już pewnie około dwadzieścia minut. No i pewnie jeszcze chwilę poczekamy. Powinien być niby jakoś w pół do, mamy dwadzieścia pięć, może zaraz będzie. Jeżeli będziemy czekać jeszcze pół godziny i nie przyjedzie, to spieprzamy po prostu na chatę i tyle. Ale gdy będziemy chcieli wtedy skorzystać z tego pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa albo pięćdziesiąt trzy, to pewnie znowu nie przyjedzie i będziemy czekać chuj wie ile. No ale trudno, zobaczymy. Moja morda cały czas czerwona, opalenizna robi się powolutku, ale aktualnie słońca brak, wieje wiatr i chuj. Udało się, czekaliśmy ponad czterdzieści minut, no i jedziemy, może nawet zdążymy na zachód słońca. Oby tylko nie spadł deszcz, bo tam pewnie nie ma za bardzo gdzie się skryć, bo to chyba dzicz taka kompletna. Zobaczymy zaraz. Czeka nas pięćdziesiąt minut drogi, czterdzieści pięćdziesiąt minut drogi. Jedziemy obok linii brzegowej, jesteśmy bardzo wysoko.
Nie wygląda...
Nie dość, że to morze wygląda strasznie, to w ogóle nie widać, żeby te fale się poruszały.
Tak, jak namalowane wygląda.
No. Jesteśmy na samym środku wyspy, gdzie praktycznie nic nie ma, ale jest tu nawet jakieś miasteczko. Właśnie chyba przed chwilą skończył się jakiś mecz, bo wszyscy opuszczają stadion. Tutaj mamy boisko, a tutaj takie stare kamienice. Cała wyspa w głąb wygląda tak, jak tu widzicie. Pola, jakieś tam uprawy, czasami jakieś mniejsze albo większe, powiedzmy, wioski, wioseczki. Dosyć wąsko, ściana na wyciągnięcie ręki z jednej i z drugiej strony. O rany kilka centymetrów. Ja mogę się założyć, że zaraz coś przypierdolimy.
I wieje wiatr, mało co mu słychać. No, musimy się wrócić, żeby znaleźć ten właśnie fajny punkt widokowy z Google Maps. No, zaraz go znajdziemy. No. Jestem ciekawy, za ile tutaj autobus, który przyjechaliśmy i który będziemy wracać, on tak raz na godzinę jeździ, więc można jakąś godzinkę na pustkowiu, żeby się poszwędać. A jeśli chodzi o komunikację na Malcie, to naprawdę jest super, bo naprawdę nawet na pustkowie wywiezie was autobus, bo tu jest przystanek Panorama, na Blue coś tam, na Blue Wall czy coś takiego. No i tak się prezentuje, widzowie, bo to był ten cały szum. Ciekawe, kiedy to załamie się w końcu. Musi kiedyś na pewno nadejść taki czas, że cała atrakcja turystyczna tutaj padnie, tak jak większość właśnie z tych skałek. Ale jak na razie się trzyma. Ciekawe, czy jakiś odważniak, co szedł sobie po tym i zszedł albo szedł, albo szedł, a potem wszedł. Albo czy był na przykład jakiś taki cwaniak, co sobie na przykład stąd skoczył do wody. Na sto procent było. A gdy wrócę do domu, to chyba poszukamy, czy był jakiś taki właśnie.
Hello, darkness, my old friend.
A few moments later.
Czekamy teraz na autobus powrotny, po prostu w polu powiedzmy. Albo uda się bezpośrednim do Valletty, tak jak, tak jakbyśmy se chcieli. A jak nie, to będziemy musieli z przesiadką na lotnisku. Trochę kiepsko, no ale lepiej by było.
Nice.
Co przyjedzie, to będzie. Udało się wsiąść do siedemdziesiąt cztery, czyli za jakieś czterdzieści minut będziemy w Valletcie, czyli za jakieś pięćdziesiąt minut z hakiem będziemy w Siema. No, nie mogło być za dobrze. Weszliśmy do autobusu dobrego, ale jechał w złą stronę, dlatego teraz czekamy na kolejny. Po prostu wyszło tak, że dojechaliśmy z panem na ostatni przystanek, pan poszedł się załatwić, wrócił i jedziemy teraz z nim już w dobrą stronę.
No na początku, na początku mieliśmy stresa, bo kurde, chyba w zły wsiedliśmy.
Jako nowa trasa.
Gościu nam gada o jakichś innych przystankach, o jakichś innych numerach autobusów.
No, no. To mówiłem przed chwilą, że będziemy za czterdzieści minut w domu, od tamtego czasu, nieważne, teraz będziemy za czterdzieści minut w domu.
Koniec końców jedziemy dobrze, na szczęście. <laughs>
Yeah. Idealnie szybka przesiadka do trzynaście A i lecimy Sliema, siema. Dojechaliśmy już tutaj do naszego, naszej dzielnicy, do naszej dzielni. Bierzemy piwko i będziemy oglądać Breaking Bad. Zaczęliśmy już oglądać, nie pokazywaliśmy wam. Wkręciliśmy się trochę w ten serial, trochę mi się przysnęło, ale też dużo oglądałem. Lecimy dalej z oglądaniem. Jeszcze próbujemy znaleźć jakiś słony smaczek. Zaraz pokażemy, co wybraliśmy. Ostatecznie nie wzięliśmy żadnej przekąski, nic nie wpadło w oko. Na przekąskę będzie cisk i tyle.